Jeśli ktoś mnie zapyta po hiszpańsku puedes con eso, puedes con eso, to co ma na myśli? Albo jeśli ktoś inny powie yo puedo con todo, yo puedo con todo, to co to wszystko znaczy? Puedes con eso, możesz z tym? Albo yo puedo con todo, ja mogę ze wszystkim? Po co jest tam to con? I czy przypadkiem czegoś tutaj nie brakuje? Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W tym odcinku porozmawiamy o czasowniku poder, który oczywiście sam w sobie znaczy móc i zazwyczaj jest takim pomocnikiem dla innych czasowników. Możemy powiedzieć na przykład puedes hacerlo, puedes hacerlo, czyli czy możesz to zrobić. I zaraz po nim jest drugi czasownik, albo możemy na przykład powiedzieć puedes ayudarme. Puedes ayudarme, czyli czy możesz mi pomóc. Jak widać tutaj też zaraz jest po poder czasownik. Ale jeśli czasownik poder występuje w towarzystwie con, to nabiera wyjątkowego smaku i ten smak sobie przeanalizujemy w tym właśnie odcinku. Zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Odwiedzajcie Instagrama i Facebooka, to po obejrzeniu tego odcinka, a my już teraz zaczynamy. Zapraszam. Jak widać w tym pytaniu puedes con eso, puedes con eso, albo w zdaniu yo puedo con todo, yo puedo con todo, nie potrzebujemy już żadnego innego czasownika. Sam poder con jest już wystarczający. No i co to jest za smak, którego dodaje tutaj to słówko con? Otóż normalnie czasownik poder znaczy móc, ale w towarzystwie con znaczy bardziej, że radzimy sobie z czymś, że poradzimy sobie z czymś, że rozwiążemy jakiś problem, że będziemy dobrze manejować jakąś sytuację, że będziemy sobie dobrze radzić w jakiejś sytuacji, z jakimiś problemami, z jakimiś trudnościami, z jakimiś dificultades sobie poradzimy, albo że coś wytrzymamy, albo w negacji, że nie wytrzymamy, albo nie poradzimy sobie z czymś. To znaczy, że pytanie puedes con eso, puedes con eso może znaczyć, czy dasz sobie z tym radę, czy poradzisz sobie z tym. Może to być dosłowne, na przykład jakaś rzecz jest ciężka i chcę zapytać, czy ktoś potrzebuje pomocy i mogę zapytać w ten sposób. Puedes con eso, czy dasz sobie z tym radę fizycznie? Ale oczywiście bez szerszego kontekstu nie wiemy dokładnie, o co chodzi, bo możemy też mówić o jakiejś sytuacji, o jakimś problemie, o jakiejś trudności i puedes con eso może znaczyć właśnie, czy poradzisz sobie z tym, czy poradzisz sobie z tą sytuacją. Także jak widzimy, jest to rzecz bardzo przydatna i tutaj to drugie zdanie, yo puedo con todo, yo puedo con todo znaczy oczywiście, że ja poradzę sobie ze wszystkim. Ja sobie dam radę ze wszystkim, dam sobie radę w każdej sytuacji i tak dalej, i tak dalej. Jak widzimy, jest to bardzo przydatne powiedzenie, poder con, dlatego musicie je znać i dlatego nagrywamy ten odcinek, a za chwilę kolejne przykłady. Następne zdanie.
Yo solo no puedo con este problema, tío. ¿Me ayudas? Yo solo no puedo con este problema, tío. ¿Me ayudas? Czyli ja sam nie radzę sobie albo nie poradzę sobie z tym problemem, stary. Pomożesz mi? Tutaj, jak widzimy, używamy czasu teraźniejszego. Możemy to zrozumieć jako ogólnie, że nie radzę sobie z czymś tam, z jakimś problemem, ale można też zrozumieć to przyszłościowo i to pytanie me ayudas też można zrozumieć przyszłościowo, czy pomożesz mi, albo że nie poradzę sobie sam i czy mi pomożesz w najbliższej przyszłości. Ostatnio zadajecie dużo pytań a propos tego, dlaczego jest tutaj na przykład czas teraźniejszy, a mówimy o przyszłości. Takie odcinki już są o mówieniu o przyszłości. Pamiętajcie, że w języku hiszpańskim można jeszcze częściej mówić o przyszłości za pomocą czasu teraźniejszego niż w języku polskim. Także nie zdziwcie się, że takie konstrukcje się tutaj często pojawiają. Także jak widzimy, znowu mamy tutaj to, że no puedo con este problema, czyli że nie radzę sobie, nie mogę sobie poradzić, nie poradzę sobie, nie wytrzymam jakiejś presji czy czegoś tam innego. Tak właśnie możemy to zinterpretować i za chwilę inne jeszcze sytuacje. Kolejne zdanie. ¿Crees que Juan podrá con todo el estrés? ¿Crees que Juan podrá con todo el estrés? Czyli czy myślisz, że Juan poradzi sobie z całym tym stresem? Tutaj, jak widzimy, znowu mamy poder con, ale tym razem w przyszłości. Oczywiście <laughs> czasu przyszłego też można używać. I tutaj, jeśli spekulujemy tak sobie luźno o przyszłości, jak najbardziej możemy użyć futuro simple. I tak to właśnie wygląda. Tutaj mamy crees que podrá con todo el estrés, czy poradzi sobie z całym z tym stresem. Tak też jak najbardziej może być. I za chwilę kolejne zdanie. Następny przykład. No creo que Ana pueda con tanta presión. No creo que Ana pueda con tanta presión, czyli nie myślę, nie uważam, żeby Ana miała sobie poradzić, żeby miała wytrzymać tyle presji, czy taką presję. Tak to właśnie możemy tutaj zinterpretować, że poradzić sobie w znaczeniu wytrzymać coś i mówimy, że nie wytrzyma. Ale jak widzimy, coś się tutaj zdarzyło gramatycznego. Nie ma tutaj już czasu przyszłego, nie ma czasu teraźniejszego w indicativo, w trybie oznajmującym, tylko jest czas teraźniejszy w subjuntivo. Dlaczego? No dlatego, że mamy tutaj negację. I jeśli negujemy coś, jeśli rzeczywistość jakąś negujemy, to musimy użyć w języku hiszpańskim w takich zdaniach subjuntivo. Jeśli nie radzicie sobie z subjuntivo, to polecam Wam serdecznie mój e-book. Link znajdziecie pod spodem w opisie i mam nadzieję, że dzięki niemu poradzicie sobie właśnie w każdej takiej sytuacji, kiedy będziecie musieli coś zanegować i użyć subjuntivo. Tam sobie to wszystko wyjaśniamy i ćwiczymy, bo też jest dużo ćwiczeń, żeby to Wam się zautomatyzowało. Tak to właśnie wygląda. Polecam Wam serdecznie e-book, a za chwilę kolejne przykłady. W języku oczywiście bardzo ważna jest też intonacja, która pomaga nam zinterpretować to, co ktoś mówi, zwłaszcza jeśli tego poder con używamy w odniesieniu do osób, bo jeśli ktoś na przykład powie: No puedo con él, no puedo con él. To znaczy, że nie mogę go wytrzymać, nie mogę z nim, tak jakby nie mogę go wytrzymać, nie wytrzymuję go, nie daję sobie z nim rady. Możemy to tak zinterpretować na przykład, ale jeśli to samo zdanie ktoś wypowie w inny sposób, na przykład ay, no puedo con él, no puedo con él, czyli nie mogę z nim wytrzymać, być może nie mogę wytrzymać ze śmiechu, nie mogę z niego. Tak moglibyśmy właśnie też po polsku powiedzieć i też tego z tak jakby tutaj użyć. Także pamiętajcie, że intonacja też jest ważna i kontekst oczywiście jak zawsze jest najważniejszy. I za chwilę kolejne sytuacje. Następne zdanie, tym razem odnoszące się do przeszłości. Cuando iba a Sevilla en verano, no podía con el calor. Cuando iba a Sevilla en verano, no podía con el calor, czyli kiedy jeździłem do Sewilli latem, nie wytrzymywałem gorąca, nie dawałem sobie rady z gorącem, tak to można zinterpretować. I tutaj mamy dwa razy imperfecto. Dlaczego? Dlatego, bo mówimy na przykład o czymś regularnym. Za każdym razem, a tak było regularnie w przeszłości, kiedy jeździłem do Sewilli latem, to nigdy nie mogłem wytrzymać gorąca. Tak to właśnie możemy zinterpretować i za chwilę następne zdanie. Następna rzecz. Lucas no pudo con las tareas y se despidió. Lucas no pudo con las tareas y se despidió, czyli Lucas nie poradził sobie, nie wytrzymał zadań, były za trudne być może i się zwolnił. Nie poradził sobie z zadaniami i się zwolnił, być może miał zbyt wiele albo zbyt dużo ciężkich zadań i zwolnił się. Tutaj jak widzimy mamy se despidió, oczywiście musi być tu forma zwrotna, jeśli on się zwolnił. Tak to właśnie powinno wyglądać. I jeśli zastanawiacie się, dlaczego tym razem dwa razy mamy indefinido, no to możemy to zinterpretować w takim sekwencyjnym układzie, że on nie wytrzymał tego całego stresu związanego z tymi tareas, nie wytrzymał ich, nie wytrzymał tych zadań, nie poradził sobie z tymi zadaniami, nie wykonał ich i w konsekwencji się zwolnił. Oczywiście można by było też tutaj dać imperfecto jako tło i że później się zwolnił, a jeśli chcemy pokazać, że jest to sekwencja, to właśnie tak to może wyglądać z dwoma indefinido. Jeśli nie radzicie sobie z czasami przeszłymi, to nie martwcie się, bo też w opisie pod spodem znajdziecie link do mojego kursu o czasach przeszłych i też serdecznie go Wam polecam i też sobie z czasami przeszłymi w języku hiszpańskim dzięki niemu poradzicie. Tak to właśnie wygląda i za chwilę jeszcze jeden przykład. Kolejny przykład. No te preocupes, si no puedes con eso, te ayudo. No te preocupes, si no puedes con eso, te ayudo. Czyli nie martw się, jeśli nie poradzisz sobie z tym, albo jeśli nie radzisz sobie z tym, jeśli nie dajesz sobie z tym rady, pomogę ci. Tutaj mamy zdanie warunkowe, ale bardzo proste, jest to zdanie realne, nie ma tutaj żadnej filozofii i znowu używamy Czasu teraźniejszego w odniesieniu do przyszłości. Pamiętajcie, że tutaj po tym si w zdaniach warunkowych czasu przyszłego absolutnie być nie może. Mógłby być czas przyszły po drugiej stronie, ale po tym si tylko i wyłącznie musi być czas teraźniejszy, nawet jeśli mamy na myśli coś przyszłego w zdaniu warunkowym realnym. I tak to właśnie wygląda. To zdanie jest gramatycznie proste, a za chwilę ułożymy sobie coś nieco bardziej wymagającego. Kolejne zdanie. Si no podía con el trabajo, ¿por qué no nos pidió ayuda? Si no podía con el trabajo, ¿por qué no nos pidió ayuda? Czyli skoro albo jeśli nie dawał sobie rady, jeśli nie mógł sobie poradzić z pracą, dlaczego nie poprosił nas o pomoc? Tutaj, jak widzimy, mamy zdanie warunkowe, ale z pytaniem po drugiej stronie, tak też może być. I też niektórych z Was może zdziwić, że po tym si, mówimy o przeszłości tutaj oczywiście, mamy indicativo. Mamy po prostu zdanie w imperfecto de indicativo. Niektórzy myślą, że jeśli mówimy o przeszłości si w zdaniach warunkowych, to tam musi być już subjuntivo, ale to nadal jest zdanie realne. Mówimy, że skoro tak się działo, to dlaczego nie wydarzyło się coś innego? I tak też może jak najbardziej być. Takie zdania są bardzo często używane w życiu codziennym, więc jak widzicie, mimo że zdania warunkowe mogą wydawać się trudne gramatycznie, to są bardzo przydatne, bo są bardzo często używane. Tutaj znowu mamy poder con w takiej właśnie sytuacji. A tak a propósito zdań warunkowych, to jeśli nie radzicie sobie z nimi, to też w opisie pod spodem znajdziecie inny kurs, w sensie link do innego mojego kursu o oraciones condicionales właśnie i też go serdecznie Wam polecam. I za chwilę jeszcze jedno zdanie, jak już nam tak dobrze idzie ze zdaniami warunkowymi, to też zdanie warunkowe za chwilę z poder con. I ostatnie, bardziej skomplikowane zdanie, oczywiście skomplikowane gramatycznie. Si hubiera podido con todas las responsabilidades, no lo habrían despedido. Si hubiera podido con todas las responsabilidades, no lo hubieran despedido albo no lo habrían despedido. Czyli gdyby poradził był sobie w przeszłości, ale już gdybamy, ze wszystkimi obowiązkami, ze wszystkimi responsabilidades, to nie wyrzuciliby go byli z pracy. To znaczy, że sobie nie poradził, ale gdybamy sobie, mówiąc o tym, co by było, gdyby sobie był już wcześniej w przeszłości poradził. Tutaj, jak widzimy, musimy użyć już tiempos compuestos, musimy użyć czasów złożonych i w subjuntivo, i w condicional, albo po drugiej stronie też może być subjuntivo pluscuamperfecto de subjuntivo, Jeśli układamy takie zdanie warunkowe, to po tej drugiej stronie on też tam może być i to też w kursie wyjaśniam. W każdym razie tutaj widzimy, że rzecz jest już bardziej skomplikowana gramatycznie, bo gdybamy. Jeśli gdybamy, jeśli mówimy o nierealnym czymś, o niemożliwym już czymś do zmiany, no to musimy już użyć subjuntywów, bo zwykłe indicativo nie byłoby nam tutaj potrzebne, nie oddawałoby tego właśnie gdybania. Tak to właśnie wygląda i widzicie w wielu różnych sytuacjach, w wielu różnych kontekstach, jak zachowuje się to poder con. No i tak to właśnie wygląda, tak właśnie wygląda poder con w języku hiszpańskim. Zapamiętajcie, że znaczy to tyle, co dać sobie z czymś radę, poradzić sobie z czymś albo wytrzymać lub też nie wytrzymać czegoś. Tak to właśnie wygląda. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i że jest dla Was przydatny. Jeśli tak jest, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, to zawsze pomaga w kwestiach algorytmowych. I ja bardzo serdecznie Was pozdrawiam, jak zwykle z Las Palmas de Gran Canaria. I jestem dzisiaj w Parque Doramas, w przedłużeniu Parque Doramas, w takim psiej wersji Parque Doramas, można by powiedzieć, bo tutaj już psy mają wstęp, a do tego głównego Parque Doramas, który jest tam pod spodem, tam wstępu psy nie mają. Ale dziś żaden pies tutaj nam nie przeszkodził, na szczęście. I jak mówię, mam nadzieję, że ten odcinek mogliście w spokoju sobie obejrzeć i że jest dla Was przydatny. Bardzo dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. Zaraz zobaczycie moich patronów, ale musicie wiedzieć, że możecie wspierać działalność Hablo Español nie tylko przez Patronite'a, ale też stawiając mi wirtualną kawę przez serwis kawowy. Wszystkie linki znajdziecie pod spodem w opisie. No i tak to właśnie wygląda. Ja będę już powoli uciekał, ale wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie wspomnianych przeze mnie moich patronów.
A oto właśnie moi kochani patroni, którym pięknie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcia rozwój kanału byłby na pewno niemożliwy. Jeśli chcielibyście wesprzeć Hablo Español, a jeszcze nie jesteście patronami, możecie odwiedzić serwis patronite.pl albo postawić mi wirtualną kawę, czy to taką dodającą energii, czy to taką katalońską dodającą kreatywności i animuszu. Wszystkie linki, jak mówiłem, znajdziecie pod spodem w opisie. Subskrybujcie również i bijcie w dzwoneczki, żeby żaden nowy odcinek wam nie przepadł, a ja jeszcze raz pięknie wam dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.